Dzień dobry, Miłosz Początek z firmy Traktor kropka com kropka p l. Nasza firma mieści się w Tajęcinie koło Jasionki. Zajmujemy się importem i sprzedażą mini ciągników japońskich. Początki naszej firmy sięgają dwa tysiące dziewiątego roku, gdzie zaczęliśmy naszą działalność związaną ze sprzedażą mini ciągników japońskich. Na tamten moment mieliśmy dziesięć sztuk na placu. Obecnie na naszym placu możecie znaleźć ponad trzysta sztuk różnego rodzaju, takich marek jak Kubota, Iseki, Yanmar czy Mitsubishi. Ponadto posiadamy wiele e, osprzętów do, do tych oto traktorków, takich jak opryskiwacze, glebogryzarki separacyjne, kosiarki bijakowe, pługi, kultywatory i wiele innych. Na wirtualne dni pola przygotowali, przygotowaliśmy trzy traktory wraz z maszynami. Pierwszym z nich jest dwudziestodwukonny Yanmar w bardzo ładnym, oryginalnym stanie wraz z glebogryzarką separacyjną. Zadaniem glebogryzarki separacyjnej jest przygotowanie gleby pod wysiew trawy bądź różne uprawy. Poprzez jeden przejazd taką glebogryzarką separacyjną można szybko i sprawnie przygotować glebę do siewu. Wszystkie mini traktorki japońskie, które sprzedajemy, pomimo tego, że są używane, są objęte gwarancją udzielaną przez naszą firmę. Przed sprzedażą przechodzą szczegółowy przegląd i przygotowanie do sezonu poprzez wymianę filtrów, olejów oraz pozostałych prac eksploatacyjnych. Od dziesięciu lat zebraliśmy sporą rzeszę klientów, którzy co jakiś czas wracają do nas po następne maszyny do swoich małych traktorków. Drugim traktorkiem, który posiadamy na wirtualnych dniach pola, jest mini traktor Mitsubishi z opryskiwaczem sadowniczym turbinowym o pojemności dwustu litrów. Taki zestaw świetnie nadaje się do sadów oraz upraw jagodowych ze względu na to, że posiada możliwość przejechania w bardzo wąskich międzyrzędziach. Na prezentacji widzimy traktorek Mitsubishi o mocy dziewiętnastu koni z podpiętym opryskiwaczem produkcji polskiej firmy Tadlen, która specjalizuje się w tych oto osprzętach. Trzecim, ostatnim traktorkiem, który mamy w dniu dzisiejszym, jest traktorek Kubota G L dwadzieścia jeden. Jest to traktor wyposażony w dwudziestojednokonny silnik trzycylindrowy. Taki traktorek również przyjechał do nas z Japonii. Przeszedł na szczegółowy przegląd polegający na usunięciu wszelkich usterek, jakie miał. Również jest już przygotowany do pracy, posiada wymienione filtry oraz oleje. Jest on spięty z kosiarką bijakową. Kosiarka bijakowa pozwala na koszenie różnych łąk, nieużytków, międzyrzędzi. W tym przypadku jest, mamy zapięty model o wzmocnionej konstrukcji. Posiada on młotki o wadze osiemdziesiąt gram, czyli jest w stanie poradzić sobie on z krzewami do dwóch centymetrów średnicy. Oprócz kosiarek bijakowych przystosowanych do mini traktorów mamy również szeroki wachlarz kosiarek bijakowych przystosowanych do, do większych mocy. Ponadto w naszej firmie znajdziecie również szeroki wachlarz traktorków do koszenia i maszyn specjalistycznych. Jesteśmy autoryzowanym przedstawicielem marki Iseki. Maszyny profesjonalne Iseki świetnie sprawują się w usługach komunalnych. Wszystkie nasze produkty oraz całą ofertę możecie Państwo sprawdzić na naszej stronie w w w kropka traktor kropka com kropka p l. Staramy się na bieżąco uzupełniać naszą szeroką ofertę. Możecie Państwo tam zobaczyć szczegółową specyfikację oraz wiele zdjęć. Nagrywamy również dla Państwa filmiki z pracy takich to oto maszyn. Firma traktor kropka com kropka p l To również bardzo dobre zaplecze części do, do tych oto traktorków. Wszyscy nasi klienci po zakupie nie muszą się bać o serwis oraz naprawy, ponieważ zapewniamy dożywotni serwis mobilności oraz na każdy używany sprzęt udzielamy gwarancji. Nasze wszystkie części oraz materiały eksploatacyjne do przeprowadzenia napraw serwisowych w tych oto traktorkach możecie Państwo kupić również online na naszej stronie traktor kropka com kropka p l. Wiele maszyn, których nie mogliśmy przywieźć na wirtualne dni pola, możecie Państwo zobaczyć również u nas na, na placu wystawowym w Tajęcinie. Nasi pracownicy z pewnością pomogą Państwu w doborze odpowiednich maszyn. Z pewnością wybierzecie Państwo coś u nas odpowiedniego dla swoich potrzeb.